Siema widzowie. Idziemy na urbexa. Na łąkę. Widzimy się już na łące. Albo jeszcze zostawcie suba i lajka, bo będziemy wchodzić na taką wyspę. I to będzie film, więc...
Siema widzowie.
Siema. Siema, siema. Jest z nami jeszcze Antek, chyba go znacie.
No, nagrywa na YouTubie.
O kurde.
Antek czerwony.
Auto. Uwaga.
Uwaga, pod płotem.
Szybko! Antek! O kurde. Widzimy się zaraz.
Szybko, bo
Dobra, a więc idziemy już. Idziemy, idziemy, idziemy. Dobra.
widzowie, na moim kanale też będzie filmik z tego.
Dobra. Ja wam podam w komentarzach lub w opisie jego kanał i widzimy się na łące. Dobra. Pod koniec urbexa.
Tam idziemy. Robię kanał na
Pod koniec urbexa na moim kanale może pokażę twarz, ale u mojego kolegi pokażę. Więc widzimy się później.
Idziemy tam w nocy?
Ej,
Znaczy ja nie mogę, ja nie. Idziemy tam gdzie?
napiszcie w komentarzach, czy chcecie zobaczyć moją twarz.
Ale to nie jest tak bardzo opuszczone, nie?
I jak będziecie chcieli, to zrobię, ale pod jednym warunkiem, że wbijecie 52 suby. O kurde.
To jest droga prywatna.
Ale ja tu mogę. Chodźcie, tędy.
Ej, może tamtędy sobie idziemy.
Idziemy.
Ej, widzowie,
Czekajcie. Dobra, lecimy na urbexa.
u Antka się kończy bateria, więc będziemy nagrywać z telefonu Daniela.
Tam. I czekaj, ja wam zbliżę. Patrzcie, co tam jest. O nie, było widać wasze twarze. Znaczy nie twarze, tylko włosy. Ale też pokażę.
Naprawdę. O nie! Okej, siema widzowie.
Nie, żartuję, nie pokazuję.
Nie wiem, czy tam
Pokażę, pod koniec pokażę może. Pod koniec.
ja na pewno. Mój telefon się prawie rozładował.
Patrzcie, widzę.
Jestem na 8% baterii. Ale
Biegniemy. To jest urbex.
tam mamy. Chciałbym tylko dać pod lupę to, że jest to prywatne.
No, to jest ogólnie prywatne. Patrzcie, co tu jest.
Co zmówiłeś? Co zmówiłeś?
Ja podejdę tam bliżej. Dobra, więc widzowie, jestem już tutaj. Patrzcie. What? Ej, co? Co tu jest? Normalne żniwo.
Widzowie, patrzcie. O, sorry. Sorry, że mnie tak słabo widać.
Okej. Ej, to jest, czekaj, czy ziemia jest?
O, dobra.
Ziemia jest sucha. A słona?
No to już jest chyba opuszczone.
Więc my idziemy
Teraz idziemy o tam.
tam, tam.
O matko, nie dotykaj się tego.
Czego?
Więc...
Uważaj. Idziemy tam, na tą wieżyczkę?
Ej, słyszycie?
Tak.
Idziemy na wieżę?
Tak, szybko.
Czy zdążymy?
Widzowie, widzimy się na... Dobra, jak już widzicie, jesteśmy blisko.
Ja ci pokażę.
Więc my biegniemy i tak jak mówiłem, o, widzimy się na wieży.
Ej.
A tam w ogóle...
Nie.
A co się? A tam w ogóle, widzowie, jest droga.
Ej, bo nie nagrywa.
Ej, widzowie, patrzcie, jakie widoki. Nie no, cudo, ale w realu to jest takie ładne.
No stary, gdzie Wojtek?
Czekajcie, idziemy do...
Będzie nagrywał.
Idziemy.
Widzowie!
Jak widzicie, widzowie, jesteśmy już tu.
Nie mogą być.
Ogólnie trochę się zmęczyłem, ale wchodzimy.
Chciałoby to.
Jak widzicie, tutaj jest.
Ja tu raz chodziłem, widzowie. Nie bójcie się.
On tak nie wchodzi, bo raz takiego czegoś zleciał. Ała. Ała.
O kurwa, ale tu wali.
No. Jeśli się, no dziki mogą być.
Ale widoki.
Ale wiesz, że tu...
Chodź, stary.
Ej, wiesz, że to naprawdę jest
Nie.
Usiądźmy się.
opuszczone?
Co?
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 Daniel, chodź, usiądźmy się.
Tamte to jest opuszczone.
Wiem.
Usiądź się.
Nie, bo ja nie zejdę potem.
Czemu?
Nie mam kieszeni.
Nie masz kieszeni? To ja cię podtrzymam.
Mam.
Ej, czy... Nie nagrywasz teraz mojej twarzy?
Nie, teraz nie. Ale mam. Ale patrzcie.
Wszelki wypadek.
Ale mogę zabrulować. Dobra. Widzowie, to ja wchodzę na górę. Dobra, jestem już na górze.
Daniel, czemu ściemniasz?
Nie, no nie ściemniam. Tak naprawdę ściemniam. Nie jestem na górze. Ja stąd schodzę.
Czemu? To jest fajne.
Dla kogo?
Dla mnie.
Antek spierdziela.
Antek już spada. Przykro mi go.
Ej, to naprawdę króliki były zające.
Nie no. Nie, ja mam lęk wysokości.
Czuję ich zapach na mojej ręce. Albo to mojego królika.
O nie. Uff. Ja mam lęk wysokości, ja się boję, że takie coś się przewróci, jak schodzę, bo raz tak spadłem.
No to działa szybko.
Dobra, schodzę. Ale mi się nogi trzęsą.
Nagrywasz cały czas?
Tak.
Ja to cały czas nagrywam?
Tak.
Tylko mi się wyłączy.
Tak.
Mhm.
A tutaj jest Daniel.
To trzeba będzie.
Ale jak ci się rozładuje, to już się skończy.
Bo patrz, nie mogę patrzeć. Chodzę na to.
Chodź. Okej. Telefon. Czekaj chwilę. Dasz radę podać mi telefon? Dobra. I schodź normalnie. Dobra, mam telefon Wojtka.
Daniel teraz będzie nagrywa na dwa kanały,
A.
Robię filmik z kolegami.
ale
Dobra, więc my idziemy na łąkę. Więc się widzimy, jak będziemy.
Halo, jest na mnie kamera.
Pokaż. Pokaż. Dobra, a ty masz kanał na YouTubie?
Nie mam.
Dobra, ja u mojego kolegi pokażę twarz.
Ale
Daj ten telefon. Daj. Siema. Siema, widzowie. Ale...
oczywiście wrzucam ten film na kanał. Wiem, że jest krótki.
No to widzowie, to ja. Ten cały filmik jest na minutę. Mój kolega Wojtek już pokazuje twarz.
Masz jakąś piosenkę?
Proszę bardzo. I
Dobra.
jesteśmy na urbexie.
Więc może ten
Nie wiem, czy tamte moje filmiki wszystkie się podobały.
filmik już będzie wrzucony, ale po prostu jak wbijecie tu
Tam na polu.
1500 wyświetleń na tym filmiku, to pokażę,
I jutro o 8 wyjdzie film.
znaczy nie pokażę, tylko wejdę na górę tamtego. Na samiutką górę. Więc jak chcecie, to no, po prostu wbijajcie. A, i w ogóle tak, jak będzie 100 wyświetleń, to zrobię jeszcze raz urbexa, ale teraz z innymi kolegami. Dobra, w którą stronę idziemy? W lewo, prosto, prawo czy tył?
A jakimi kolegami?
Mam kolegów z Olkiem na przykład.
Albo kogoś innego.
On do ciebie przychodzi?
No. A nie, nie przychodzi. Dobra, widzowie. Jak chcecie, sorki, że w ogóle was nie dodałem na Fortnite'a, bo no po prostu nie grałem długo, ale teraz piszcie niki. Od teraz piszcie niki. Będzie w komentarzach, a my idziemy dalej na łąkę, albo wracamy już po prostu do domu.
No czegoś poszło.
To
Idzie z pizzę hawajską, tak, z ananasem, a jak? Czarikan tego nie lubi, a
nie, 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 nie. Nie robimy hawajskiej, mamy dziś pizzę w ogóle. Nie chwalę się, widzowie.
hawajską, hawajską, hawajską.
Ale chodź, Antek, chodź. Wojtek! Chodź! Dobra, widzowie, ogólnie jak zostawcie lajka. Nie, napiszcie w komentarzach łąka, jak dotrwaliście do tego momentu, a przypnę wam serce. Może nie dziś, ale jutro albo pojutrze.
O, mocno to.
A, jakie to gorące.
Ale opony stare są takie już święte. Co ono jest stare?
Ej, jak wiecie, jakie to jest zboże, piszcie w kom, gdzie?
Żmija.
Gdzie żmija?
Wydawało mi się pewnie, że... Ale chodźmy już.
Dobra, idziemy do Wojtka, więc filmik będzie no już na kanale praktycznie. Pewnie jak to oglądacie, już jest. Więc jak dotrwaliście do tego momentu, to proszę,
Wbijajcie na mój kanał.
to wbijajcie na jego kanał i napiszcie w komentarzach, jak dotrwaliście do momentu, wiem, że to mówiłem, las, Boże, łąka, hashtag łąka, i jak chcecie więcej takich filmów, no to piszcie, czy chcecie, czy nie, a ja po prostu odczytam.
Mój kanał się nazywa Czerwony Antek.
Ja napiszę w opisie. A mam wam pokazać, jak umiem zrobić dziecięcy głos? Jestem mały. Ja, a nie jestem małym babaśkiem. A tak naprawdę to nie. Ale ogólnie, jak chcecie filmik, jak gram z widzami Fortnite'a, to też piszcie w kom hashtag gra, gra.
Gra Fortnite.
Więc widzimy się już jutro albo pojutrze.
Kurwa, zamoczył mi się telefon.